No to walka. Na szczęście mam włócznię, którą mogę rzucać. A ja wyrzucam mój miecz, bo mam ninjako piorun. A ty patrz lepiej na to. No i co? No i co? Masz jakiś problem? Teraz w niego! O nie! Już po mnie. Szybko biegnę po broń. Wcale nie. Wcale nie. Wcale nie. Teraz cię pokonam sam, bez rzucania. Wcale nie. To się dzieje. To się dzieje. I to. Wojowniczy, powstańcie! Co się dzieje? Powstaliśmy. Co się dzieje? Dzieje się nasze powstanie. Po was. A ma. Bum! O, jakie małe, małe górki. To pułapka! Co? Oj. To, co ziemia dała, to ziemia zabiera. No i ziemia zamienia zemstą. Moja broń. Nie, nie. Kol, moja kolej. Dobra, chwala ziemi. Dzięki, ziemia, że mi to dałaś. Kol, teraz. Dzięki, ziemia. Mój tron. Mam dość. Mój piękny tron. W tym czasie tron. Mówiłem, że ziemia wszystko zabiera. Pa, pa! Jeśli się wam spodobało, zostawcie suba i lajka. Wpadajcie na mój drugi kanał Błękitna Strzała. Pa, pa!